I witam, Buszek z kolejnym odcinkiem i mam dzisiaj dla was petardę. Pokażę wam, jak wozić solo nie jedną, nie dwie, a trzy kraty naraz do swojego magazynu ładunków specjalnych i zarabiać solo ten gruby, gruby hajs. Witam, pozdrawiam oglądających, Buch Blantowski, wasz ziom, elo. No i wiadomo, potrzebujecie mieć magazyn do ładunków specjalnych. Na samym początku musicie zadzwonić do Simona i poprosić, żeby wkręcił was na akcję. Jak już będziecie mieli tą akcję na wkręcenie, to wchodzicie do biura lub do Terrorbite'a i wybieracie opcję kup trzy paczki naraz. Wybieracie magazyn, potwierdzacie to wszystko, a ja na samym początku, jeżeli już podoba Ci się ten zajebisty nowy pomysł, zostaw łapę do góry. Jeżeli jesteś nowym widzem, subskrybuj, żeby być zawsze na bieżąco. I lecimy teraz na miejsce, gdzie są te paczki do zebrania. Możecie to robić na, każ- na każdej sesji, publiczna, dla zaproszonych. Zbieramy jedną paczkę i idziemy w miejsce, gdzie znajduje się druga paczka. Stajemy obok i wchodzimy na tą misję do Simona, którą przygotowaliśmy sobie wcześniej. Opuszczamy ją od razu. Chodzi o to, żeby one były tutaj właśnie tak koło siebie, jedna przy drugiej, żeby można było je wziąć naraz. Następnie zbieramy tą trzecią paczkę i udajemy się do naszego magazynu. Tak, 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 takie to jest proste. Jak jesteśmy już niedaleko magazynu, wyciągamy telefon i przygotowujemy sobie na jedno kliknięcie wejście na tą misję do Simona i wlatujemy do kółka lub wjeżdżamy, dostarczamy pierwszą paczkę i od razu akceptujemy wejście do misji na Simona. Opuszczamy tutaj tą misję, no i musimy udać się w miejsce, gdzie są te wszystkie paczki. Tutaj ta jedna będzie czekała przy magazynie, no i udajemy się w miejsce. Warto sobie zaznaczyć prędzej na mapie, gdzie one są, bo nie będzie ich widać. Podbiegamy, zbieramy paczki i teleportuje nas automatycznie. Już nie trzeba lecieć kolejny raz, tylko teraz już tutaj przeniosło nas po podebraniu tych paczek z podłogi, z ziemi tam, tych krat. No i wychodzimy teraz na zewnątrz, zbieramy ostatnią paczkę i tak, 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 takie to jest proste, takie petardy tylko tu. Jeżeli masz dosyć grindowania kasy, zapraszam Cię na P C na dodawanie hajsu, levela, odblokowania, pojazdy, stroje, elo.